Cześć, cotygodniowy objazd cebuli. Jak zwykle tutaj miejscowość Chełmce u Bartka. Zaczynamy lustrację. Widzimy, że pojawiają się ładne rzędy. Bardzo znacząca różnica między nasionami podkiełkowanymi a nasionami w zwykłej precyzji. Przede wszystkim objawiająca się w postaci wyrównania wschodów. Także to na pewno można zaobserwować w tym momencie między tymi różnymi technologiami nasiennymi. Co więcej można powiedzieć? Mamy dużo wilgoci, coraz cieplej, także w przyszłym tygodniu na pewno te rządki będą już w całej okazałości widoczne. Póki co wchodzimy w stadium flagi, jeśli chodzi o nasiona podkiełkowane. Jeśli chodzi o zwykłą precyzję, jest to stadium kolanka. Wiadomo, że nie wszędzie jest super. Tutaj rozmawiałem z Bartkiem, także on mówił o tym, że tam, gdzie jeszcze ta cebula po prostu nie wychodzi, no to z uwagi na zbyt pulchną glebę w miejscu, gdzie się łączyły agregaty, po prostu nasionko wpadło troszeczkę głębiej i cały czas wychodzi. I to się zgadza, bo <clears throat> podczas odkopywania tych nasion to są skiełkowane, tylko no, potrzebują jeszcze chwilę, chwilę, żeby wyjść. Także tak to wygląda w Chełmcach. Na szybko chcę Wam jeszcze pokazać cebulę zimującą, odmiana Divina Star. Perkowo, okolice, okolice Gniewkowa, ale dosłownie to jest chwila, moment, ponieważ spieszę się w kolejną lokalizację. Dobra, zaraz siadam i zobaczycie, jak to wygląda. A wygląda to tak. Jak widać, obsada całkiem dobra. Cebula, no w większości też już czwarty liść. Dwa liście to jest nowa rzecz, która pojawiła się po zimie. Co jeszcze ciekawego tutaj będzie na tej plantacji, będzie porównanie jeszcze jednej odmiany czerwonej konkurencyjnej i porównanie z rozsadą, która rośnie Obok. Hej, witam Was ponownie. Dzisiaj mamy piątek, okolice Kalisza. Jadę zobaczyć, jak wygląda nasz por od Novisem N O W dwa sześć cztery dziewięć po przezimowaniu. I druga rzecz, później z drugiej strony Kalisza w stronę Opatówka. Pokażę Wam, jak wygląda produkcja rozsady właśnie z tym porem N O W dwa sześć cztery dziewięć na dużą skalę jednego z producentów. Tam nie będzie na pewno producent brał udział, że tak powiem, w tym, w tym, w tym vlogu. Ja postaram się, postaram się przemycić jak najwięcej informacji, no i pokażę Wam po prostu obrazki, jak to wygląda u niego, u niego na, na szklarni. W, w każdym razie sytuacja wygląda tak, że tam jest ten por produkowany z pikówki. To znaczy, to znaczy wysiewany jest bezpośrednio do skrzynek, to nie są, to nie są multipalety, gdzie każdy, <coughs> gdzie każda roślina, gdzie każda roślina ma własną komórkę. Później, później jest jako taka rozsada rwana ten por bezpośrednio sadzony w grunt. Także dwie rzeczy, ta sama odmiana na dwóch różnych etapach. Jedna po przezimowa-, jeden, jedna lokalizacja pora po przezimowaniu, druga lokalizacja, widzicie, co się dzieje. Druga lokalizacja pora jest związana z produkcją rozsady, także do zobaczenia. Hej! Jestem już na miejscu z naszym porem, który jest już po zi-, przezimowaniu, odmiana N O W dwa sześć cztery dziewięć. Także zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Trzeba nadmienić, że tutaj por nie był przykryty agrowłókniną. No i całkiem, całkiem nieźle to wygląda, ale to zaraz, zaraz zobaczycie. Yy, mogą być lekkie problemy z głosem, postaram się mówić głośno i wyraźnie, ponieważ rozładował mi się mikrofon, także zdarza się. No, por wkraczał w okres zimy w dość zaawansowanym stadium. No ale co zrobić? Nie było jakiejś specjalnej ceny, zresztą teraz też nie ma yy, dobrej ceny. Pokażę Wam po prostu jeszcze, jak to wygląda po wykopaniu. No, na tą chwilę, na tą chwilę wydaje mi się, że przy obróbce yy, tego pora nie ma, nie ma żadnych problemów. Yy, Okej, wyrwę coś pośredniego, żeby nie było ani duże, ani małe. Żernąć.
Ten to w ogóle wygibas. Czyli tak to wygląda po zimie. Por, jakby przydatność zbiorcza jesienna, natomiast przezimowanie. Dzisiaj mamy piątek, dwudziesty, który? dziewiąty kwiecień, także lada moment majówka. Dzisiaj okolice Rawicza, okolice Pudliszek. Dzisiaj sadzenie pomidora gruntowego, które już odbywa się tutaj od środy. Wczesnego pomidora gruntowego, no bo tutaj walka trwa o to, żeby zdążyć przed limitem, żeby te owoce były jak najwcześniej dojrzałe, żeby nie stać w kolejce podczas, podczas, że tak powiem, odbioru tego, tego surowca. Także dzisiaj sadzenie pomidora gruntowego, też sadzenie poletek doświadczalnych, natomiast na temat poletek doświadczalnych i, i całej inicjatywy związanej z tym wydarzeniem powiem wam po prostu później. Kto w tym, kto w tym bierze udział, co ma to na celu, jest jeszcze czas, powstanie osobny film, który nie będzie jakby We vlogu ujęty. Może częściowo, no dzisiaj chociażby, ale to mówię bez osób, które współtworzą to wydarzenie. Także dzisiaj sadzenie pomidora gruntowego, odmiana Albarossa, u plantatora jest jeszcze odmiana C R X siedemset jedenaście sześćdziesiąt siedem, jest jeszcze odmiana Rocia, natomiast Rocia przeznaczona do późniejszego sadzenia, ponieważ to jest pomidor w typie full flesh, tak zwany bezsokowy, bez galaretki w środku, także o zupełnie innym przeznaczeniu, nie na wczesność, na średnio późny zbiór. Oprócz tego mamy tam jeszcze kolekcję z cebulą zimującą. Zobaczymy, jak ta cebula wygląda. Ostatnio był tam problem związany z chwastami, z chwastami jednoliściennymi. Głównie chodzi o samosiewy, o, o samosiewy zbóż. Dobra, w każdym razie do zobaczenia. Cześć, ja już na polu. Za mną, może tutaj będzie widać, odbywa się sadzenie pomidora gruntowego. Pomidor gruntowy odmiany Albarossa. Albarossa jest to odmiana, która w wielu zakładach jest dostarczana jaka, jako pierwsza z tych, która jest zbierana mechanicznie i dostarczana bezpośrednio do zakładów. W tym roku też na tej plantacji sadzimy odmianę C R X siedemset jedenaście sześćdziesiąt siedem. Jest to odmiana o bardzo podobnym typie wczesności z poprawioną plennością. Mamy dwudziestego dziewiątego kwietnia, bardzo wczesne sadzenie pomidora gruntowego wiąże się oczywiście z ryzykiem. Natomiast gospodarz y, musi podejmować takie ryzyko, ponieważ chce zdążyć przed limitem. Im więcej pomidora odda przed limitem, tym więcej będzie mógł go robić w ramach <laughs> limitu, który posiada. Y, Dlatego tutaj dla tych gospodarzy, którzy uprawiają pomidora gruntowego, nie mają tyle limitu, ile by chcieli, ale mają ambicje, żeby robić tego pomidora jak najwięcej, wyzwaniem jest wczesność. I właśnie Albarossa czy pomidor C R X siedemset jedenaście sześćdziesiąt siedem jest tego typu, to są tego typu pomidory, odmiany pomidora, które mają bardzo krótki okres wegetacyjny, ale nie wiąże się to z dużymi zniżkami w plonie. Pokażę Wam za chwilę, jak tutaj wygląda technologia sadzenia tego pomidora gruntowego. W miejscach, powiedzmy w centralnej Polsce, dominuje sadzenie w tak zwanych dwóch rzędach. Tutaj pomidor sadzony jest w jednym rzędzie, ale to za chwilę Wam pokażę.
No, tutaj jesteśmy, <clears throat> jesteśmy na polu, gdzie sadzony jest pomidor gruntowy. Mamy tutaj włoską rozsadę dostarczaną przez dystrybutora, firmę Luty Jacek. Tam w oddali na sadzarce odbywa się, odbywa się sadzenie tego pomidora. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy tutaj do czynienia z pojedynczym rzędem. W tym rejonie wiele osób uprawia w ten sposób pomidora gruntowego. Wiąże się to przede wszystkim z tym, że łatwiej jest go po prostu dopryskać, łatwiej jest go chronić, zostawiając po prostu przestrzenie między rzędami. No wiadomo, że później, jak już te międzyrzędzia praktycznie się zakryją, to, to ta ochrona tak czy siak będzie trudna, natomiast w tej pierwszej fazie wzrostu jest to bardzo ważne. Jak możecie zaobserwować, są tutaj raczej gleby lekkie. Słynie w ogóle tutaj rejon Czeluścina, gdzie pomidory dostarczane są pod pudliszki z tego typu lekkich gleb. Dlatego plantator zdecydował się nawieść ten, ten, to pole za pomocą obornika. Co ciekawe, obornik jest od królików, bo tutaj są, są hodowane króliki w okolicy, stąd też łatwiej jest pozyskać tego typu nawóz organiczny. Zresztą jakbyśmy się bardziej przyjrzeli, to jeszcze jakieś jego, że tak powiem, pozostałości się tutaj znajdują. Oprócz tego wiem, że dozowany jest nawóz YaraMila Complex bezpośrednio podczas sadzenia z dozownikiem. O, tutaj możecie sobie zaobserwować jeszcze resztki tego nawozu. Wojtek Kopeć z firmy Yara Poland informuje, że ten nawóz nie musi być przykryty, natomiast na pewno lepiej sobie go przykryć, bo wtedy nie jesteśmy uzależnieni bezpośrednio od deszczu. On będzie się rozpuszczał w wyniku tej wilgoci, która w wierzchniej warstwie gleby się znajduje. Także tutaj sobie możecie zobaczyć, jak wygląda ta sadzonka, te niebieskie przebarwienia, które są tutaj obecne na liściu. To jest po prostu preparat miedziowy, który ma zabezpieczyć tą rozsadę pomidora gruntowego w pierwszej fazie przed chorobami bakteryjnymi. Trochę o glebach, jakie tutaj dominują w tym rejonie. No jak możecie zaobserwować, jest to gleba lekka, dość, dość uboga. Tutaj zazwyczaj operują plantatorzy na piątych, szóstych klasach. Wiem, że bardzo dużo osób, która z pomidorem gruntowym ma mało do czynienia, dziwi się, jak można na takich ubogich glebach uprawiać. Natomiast tutaj jest to przećwiczone, dzięki czemu też można otrzymać wczesność. Gleba po prostu stanowi fajne medium, które po prostu poprzez nasze nawożenie, czy to organiczne, czy, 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 czy za pomocą nawozów sztucznych możemy regulować. Wiadomo, że jeszcze jest, istnieje nawożenie dolistne, także tutaj plantatorzy już od lat, od lat uprawiają na tych, na tych glebach i bardzo dobrze im to wychodzi. Także zobaczymy, czy uda nam się zrealizować tą drogę po wczesność. No tutaj mam na myśli realizacja, to jest zebranie tego pomidora przed piętnastego sierpnia. Wiadomo, że nie jest to uzależnione tylko i wyłącznie od nas. Duże znaczenie tutaj będzie miała pogoda, natomiast na tą chwilę pogoda długoterminowa jest, <laughs> napawa optymizmem, po prostu jest dobra, są dobre prognozy. Mam nadzieję, że maj będzie cieplejszy niż zeszłoroczny, no bo to była prawdziwa zmora, zimny, zimny maj. Także liczymy na szybkie przyjęcie pomidorów, no a później to już rzecz zależy, zależy od nas, bezpośrednio od nawożenia, od traktowania i od zamknięcia w odpowiednim czasie tej plantacji, żeby otrzymać pomidora gruntowego jak najwcześniej. Także z tej drogi po wczesność będę dalej relacjonował postępy związane z wegetacją. Natomiast teraz przemieszczę się na nasze poletka doświadczalne z cebulą zimującą i tam zaobserwujemy jakieś różnice między konkretnymi odmianami. Także do zobaczenia na kolejnym polu. No hej, ponownie. Tak jak mówiłem wcześniej, jestem tym razem w cebuli zimującej z przekrojem wielu odmian. Także odwracam kamerę i zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy czerwoną cebulę zimującą, która jest jeszcze pod numerem, odmiana C R X trzydzieści siedem dwadzieścia. To jest wcześniejsza niż Divina Star odmiana cebuli zimującej. No, mamy taką fazę czterech, pięciu liści właściwych. Cebula na przestrzeni ostatnich dwóch tygodni mocno odżyła. O, tutaj możecie zaobserwować, ostatnio, ostatnio do mnie odezwał się plantator i mówi, no, że jego cebula nie jest czerwona, że zgłasza reklamację, bo jeszcze nie jest czerwona. No właśnie teraz jest moment dopiero, w którym ona tej czerwieni dostaje. Jak możecie tutaj, tutaj zobaczyć. Także to jest normalna rzecz, że yy, po zimie yy, chwilę, chwilę trzeba poczekać, aż, aż ta cebula będzie po prostu się odznaczać. Jak możecie zauważyć dalej, yy, Tutaj już możecie zaobserwować pierwsze zgrubienia cebulowe w odmianie Fokker. Zobaczcie, jest, są cztery liście właściwe na dobrą sprawę, a ona już y, przestawia się tutaj na robienie, na robienie tych, tych y, zgrubień y, cebulowych. Także Fokker na pewno odmiana wyróżniająca się bardzo dobrą wczesnością. Skinner to jest cebula o w miarę dobrej zimotrwałości, z uwagi na to, że to jest nasza późniejsza odmiana, także zimę znosi, znosi bardzo dobrze, ale to też jest odmiana, która później zrobi fajną łuskę, natomiast trzeba jej dać trochę czasu, by mógł ten proces nastąpić w prawidłowy sposób. Widać, że po zimie fajnie tutaj cebula podjęła wzrost. Mamy pięć liści właściwych, także nasza najpóźniejsza odmiana, ale w sumie mi bardzo się podoba ta odmiana, przede wszystkim z uwagi na to, że tworzy twarde, duże cebule okryte mocną łuską. W przyszłym tygodniu postaram się pokazać Wam wschody pietruszki, jak to wygląda. Przejdziemy się jeszcze na Kujawy, cały czas monitorować CORASPEED, bo wiem tutaj od Bartłomieja, że pole coraz bardziej cieszy oko, tym bardziej w tej technologii. Także wchodzi już pierwszy liść właściwy. Jest to, jest to już fajna faza cebuli. Powoli moc, można myśleć o kolejnych zabiegach herbicydowych. Także dzięki wielkie za oglądanie i co? I widzimy się w przyszłym tygodniu. Hej!